Wybrany na drugą kadencję. Tato.
Zrobiłam sobie właśnie śniadanie. To jest moja ulubiona kombinacja, czyli tosty z awokado i z jajkiem sadzonym. Uwielbiam to połączenie, serio. Także ja teraz zabieram się za jedzenie, potem spojrzę sobie do kalendarza, zobaczę, co dzisiaj e, muszę zrobić, co mam w planach oprócz nagrywania tego filmu. No i zapraszam Was do spędzania tego dnia razem ze mną, tak bardziej jedzeniowo, bo w dzisiejszym odcinku skupimy się właśnie na tym, co jem w ciągu dnia głównie. Tak więc zapraszam. I oczywiście, jeżeli tutaj jesteś, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, bardzo to pomoże mojemu kanałowi. Będzie mi też niezmiernie miło. Zapraszam Was też na Instagrama i na TikToka. A teraz już przejdźmy do dalszej części tego filmu. Właśnie przerzucam sobie jeszcze do końca pliki z wczorajszego dnia i będę montowała film. Jestem już po śniadaniu, tutaj jest jeszcze talerz, wypiłam herbatę. Obejrzałam sobie jeszcze odcinek programu, jakiś filmik na YouTubie. No i teraz pracka. Dobrze, pliki mi się przegrały i idę robić jeszcze szybciutko kawę. Ja bez kawy po prostu nie jestem w stanie zacząć pracy. Tutaj zawsze jak przychodzę do kuchni, stoi laptop już <laughs> otworzony i teraz akurat jakaś córka prezydenta leci. Nie wyobrażam sobie kuchni bez laptopa, serio. Ale przydałby mi się taki mniejszy tablet w sumie, może by mi się wygodniej na nim oglądało. Dobra, puszczam i robię kawę. Okej, skoro jest to odcinek, co jem w ciągu dnia, to muszę Wam pokazać wszystko. <laughs> Znalazłam właśnie w szafce piankę Smurfa.
Chciałam pojechać wcześniej, a jak zwykle trafiłam na duże korki, a w sumie pojechałam po trzy rzeczy. Raptem byłam między innymi w Action. Pokazywałam Wam, że tam są super naczynia. W ogóle tak w temacie, jeżeli już jesteśmy tego odcinka, co jem w ciągu dnia, to serio przejdźcie się do Action, bo są bardzo ładne półmiski, miski, talerze i naprawdę niedrogie, tak w porównaniu do innych tego typu. Te ceny powinny się też nagrać, ale chyba ta miska średnia, którą oglądałam, kosztowała chyba jedenaście złotych, więc to jest całkiem spoko. Mam takie postanowienie od jakiegoś czasu, że nie chcę kupować rzeczy, które nie są mi jakby konieczne. Wydaje mi się, że mam dosyć okej naczynia, w sensie ilości i tak dalej, więc zobaczymy. Aczkolwiek mi się mega podoba i mi się po prostu marzy taki zestaw z Duki. Ja Wam go tutaj gdzieś wkleję. Za każdym razem, jak jestem w galerii handlowej, wstępuję do Duki, żeby popatrzeć na ten zestaw. On mi się mega podoba, ale też się zastanawiam, bo z jednej strony jakby jak wezmę tą jedną rzecz do ręki, to ona jest ładna, ale jak sobie wyobrażę już taki cały zestaw na stole, to właśnie kurde nie jestem pewna, czy nie wolałabym mieszać na przykład kolorystycznie tego, bo mi się coraz bardziej... Kiedyś miałam tak, że wszystko musiało być białe, mm, zastawa stołowa, filiżanki i tak dalej, a teraz już coraz częściej mam tak, że mi się podobają takie właśnie kolorowe rzeczy. E, dajcie znać, jak jest u Was, jestem ciekawa. No i właśnie się teraz zastanawiam, bo e, te naczynia w Action no były jednak dużo tańsze i no nie wiem właśnie, co teraz zrobić, ale dobra, przegadam to jeszcze z Zygą. Ale byłam między innymi w Hebe i tutaj kupiłam trzy rzeczy. Tak z ciekawości Wam pokażę, to nie w temacie jedzenia, no ale jednak to są moje dzisiejsze zakupy, więc żel pod prysznic, super w ogóle zakup. Ja zawsze biorę jakikolwiek żel, który jest na promocji, bo ja żele pod prysznic zużywam mega szybko i nawet nie mam żadnego swojego jakiegoś ulubionego. Ale w przypadku tych dwóch rzeczy już troszkę bardziej przyłożyłam się do wyboru. Kupiłam dla przetestowania nowy żel do twarzy z Dermedic, a mam nadzieję, że będzie bardziej wydajny od tego mojego z A A. No i kupiłam też krem B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Już od dawna nosiłam się z zamiarem kupna kremu, bo wkurza mnie malowanie się podkładem na co dzień. Może nie tyle, że mnie wkurza, ale szukam po prostu jakiejś alternatywy takiej lepszej dla mojej cery, bo nie wierzę, że codzienne malowanie się podkładem jest ok. Oczywiście mam też dni, że tego makijażu nie nakładam, no ale wiecie, jednak przez mm, jakby prawie codziennie ja nagrywam filmy. No i jednak fajnie by było, jakbym tutaj była choć trochę podmalowana. W ogóle zdziwiłam się, ja dawno nie kupowałam kremu B B, zdziwiłam się, że wszystkie sprzedają, dosłownie wszystkie, były w tych pojemnościach trzydzieści mililitrów.
Nie było większych, także nie wiem, czy te produkty są aż tak wydajne, czy o co chodzi. Na pewno sobie w którymś vlogu e, przetestuję z Wami, także oglądajcie moje filmy i zasubskrybujcie koniecznie kanał. E, a ja jestem już głodna, bo w ogóle jest godzina prawie piętnasta. Dzisiaj pierwszy raz będę jadła falafele. Wczoraj je w ogóle sama zrobiłam. Ja nigdy nie robiłam falafeli, więc teoretycznie ja nawet nie będę w stanie stwierdzić, czy one są dobre, czy nie, no bo nie mam porównania. Nawet nie wiem, jak to powinno smakować. Wiem, że falafele można też kupić na przykład w Biedrze albo w Lidlu takie gotowe. Kiedyś się nawet zastanawiałam, ale potem przeczytałam, że wcale nie robi się ich tak trudno. Ja robiłam z tego przepisu, też Wam wstawię link w opisie, ale dodałam jeszcze marchewkę taką ugotowaną, bo mm, kojarzyłam ze zdjęć, że tam w tych falafelach często chyba jest marchewka. Chyba że to był jakiś mój wymysł i się mylę, no to możecie mnie <laughs> poprawić i będzie mi strasznie głupio. I te falafele zrobimy sobie w takim mini bowlu, także najważniejszy punkt jest już zrobiony, a w ogóle nie nagrywałam za bardzo, jak to robiłam, coś tam Wam powstawiam, ale skupiłam się też na filmie i <laughs> zapomniałam zwyczajnie o nagrywaniu. E, dobra, robimy.
Myślałaś już o tym, prawda? Każdego dnia.
Ok, to co zrobiłam wygląda tak. Brakuje mi tu ewidentnie jakiegoś sosu, ale nie miałam za bardzo już pomysłu, więc zobaczmy, jak smakują te falafele, bo jestem mega tego ciekawa. Ok, let's try. Boję się trochę. Nie wiem, czy ja lubię takie rzeczy. I naprawdę git. Nie wiem, czy... Mm, tylko teraz pytanie, czy one są dobre, bo mi wyszły takie zarąbiste, czy one mogą być jeszcze lepsze? Bo jeżeli mogą być jeszcze lepsze, no to w ogóle kosmos. Naprawdę są pyszne. Jestem zaskoczona. Serio. Dobra, idę jeść.
Jest ta ciocia chyba z minutę, Andrzej, jesteście już w domu? No, a dzisiaj słyszę, że o, o wytrzymała.
Cześć, ja zawsze nie wytrzymam.
No właśnie się dziwiłem, bo tato godzina. Nie tylko z obserwacji yy, wszystko wyciągnąć.
Ja się tego szwagra, że ty go tak chwalisz.
Dobrze, ja sobie jeszcze jem ten obiad, ale chcę Wam powiedzieć mm, a propos tych falafeli. Mm, zjadłam te trzy, które tutaj miałam w tym y, bowlu.
I kurde, i nie wiem w sumie co myśleć, bo to było smaczne, tak jak Wam powiedziałam na początku, tutaj nie zmieniam zdania. Mm, może to jest kwestia przyzwyczajenia, bo ja tak jak mówiłam, nigdy nie jadłam falafeli. To jest na tej zasadzie, że czwartego bym już na przykład nie zjadła. Już mnie ten smak zmęczył. Także nie wiem, no nie wiem, czy będę fanką tego. Raczej nie. Mm, ja też nie jestem mm, ani wegetarianką, ani weganką, więc mimo wszystko, mając wybór między falafelami a mięsem, no to wybieram mięso dalej. No ale jest to fajne urozmaicenie, na pewno za jakiś czas tam sobie to zrobię, ale to nie jest tak, że mm, chciałabym to jeść po prostu często. Jestem w domu. Zrobiłam w sumie no prawie pięć tysięcy kroków, także jeszcze sobie spokojnie dorobię na spacerze z psem. Bąbel! Chodź. No taki pies. Stój.
Wesołych świąt! Dzięki za przybycie. Mały nic więcej. Idziesz? Podłączę je do sekwencera. Synchronizuję lampki z muzyką. Co robisz? Kupujesz nowe łańcuchy. Urządzamy sztukę zabawy, rzeźbienie w lodzie. Dzięki za przybycie i za przetrzymanie tych. Daj spokój, to najgłupsze, co słyszałam. Nasze świat. Zapalmy tę świeczkę.
Make a video on the opposite, on overeating. And so that's what today's video is all about. So firstly, what is overeating? So it's pretty self-explanatory. Overeating is basically everybody overeats sometimes. It happens. And also seven reasons why you might be overeating and what you can do about eating, or cutting out food groups because you feel that that's something that you should be doing. Um, so those are some intentional ways that we might be restricting our food or replacing.
O, ty, ty, ty tak robisz miniaturki.
Co robię?
Miniaturki tak.
Tak jest dużo lepiej.
Jak zmieniliśmy łóżko, to powiedziałeś, że jest lepiej. Bo więcej jest miejsca w pokoju.
Więcej miejsca w pokoju, a tak to wiesz, teraz patrzę się w tą jebaną toaletkę, tak śpimy dziś. Wszyscy mnie wyprzedzają normalnie, tutaj na, na prostej.
I tak jesteś piąty? Kto wygrał?
No. Ale nie chcę tą postacią grać.